Pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na skwerze przed Bielską Katedrą Świętego Mikołaja została odsłonięta i poświęcona tablica upamiętniająca czterdziestą rocznicę powstania Duszpasterstwa Ludzi Pracy.
To miejsce jest też poświęcone, i to też chciałem to tutaj zaznaczyć, naszemu duszpasterzowi ludzi pracy, księdzu Zbigniewowi Powadzie, który no, podjął ten trud w czasach P R L u. To nie było łatwe, trzeba powiedzieć, to nie było łatwe, że nasi koledzy związkowcy spotykali się tutaj na tej wieży i mogli uczestniczyć w tych swoich spotkaniach, w których decydowali o różnych sprawach, też związkowych, też tych, powiedzmy, ulotkowych, tak to trzeba powiedzieć. Ale za te działania ksiądz Zbigniew ponosił restrykcje i ponosił te, o, tą, tą, to ciągłe inwigilowanie służb.
Tablica została ufundowana przez Podbeskidzką Solidarność. Odsłonili ją jeden z organizatorów Bielskiego Duszpasterstwa Ludzi Pracy Henryk Juszczyk, dzisiejszy kapelan Ludzi Pracy ksiądz prałat Józef Oleszko i przewodniczący Podbeskidzkiej Solidarności Marek Bogusz.
Stan wojenny i, i tutaj pamiętacie, spotykaliśmy się na wieży kościelnej z księdzem doktorem Płonką, <laughs> który przywoził w plecaku nam bibułę i różne książki. Takie były początki. I potem no, związani byliśmy uczuciowo z Białą Krakowską, z księdzem y, prałatem Sanakiem. I tam żeśmy się starali na samym początku stworzyć duszpasterstwo ludzi pracy. Ale informacje jakieś przekłamane doszły do, do kardynała Macharskiego i nie wyraził nam zgody. Potem to się wyjaśniło, że to były pewne niedomówienia, więc do księdza Zbigniewa żeśmy się udali, była zgoda i się zaczęło. Były to spotkania z ludźmi, którzy byli na cenzurowanym, którym, którzy mieli szansę właśnie, a my przede wszystkim mieliśmy szansę dowiedzieć się po prostu spraw, o których należało milczeć w całym stanie wojennym.
Myślę, że też ten okres później represji, którą dotknęło region Podbeskidzie, był też związany z duszpasterstwem ludzi pracy. Warto przypomnieć, że jedno z największych, najwyższych wyroków w stanie wojennym dotyczyło Solidarności z naszego, z naszego regionu. Wiele osób było internowanych, wielu z was tutaj jest, którzy tę ścieżkę przechodziło. Dlatego dzisiaj też w tym miejscu, gdzie możemy, możemy ich wspomnieć.
Ja, szanowni państwo, urodziłem się zaledwie dwa lata wcześniej, więc, że tak powiem, e, bardziej jest mi to znany temat ze strony moich rodziców, natomiast cieszę się, że mamy okazję tutaj spotkać się i uhonorować ten, tę ważną część naszej historii, naszego państwa.
Tak jak w samochodzie jest lusterko wsteczne, by bezpiecznie jechać do przodu, Tak my też patrzymy w przeszłość, by nasza przyszłość naszej ojczyzny była rzeczywiście przyszłością, której towarzyszą także sztandary solidarności. Bóg, honor, ojczyzna, także bezpieczna, dobra praca i dobre wynagrodzenie.
Po odsłonięciu pomnika w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy odprawiona została uroczysta msza święta.